No witam, może coś się komuś przyda. Jak nie stracić trasy z Wotra? Zobaczcie. Ja mam do końca. Zostało mi tam, nie wiem ile, zaraz zobaczymy. Wezmę znów dostawę, powiedzmy. No i jadę. Dobra. Tak. Zaparkujemy. I teraz spróbujemy się wywalić. Mamy 33 km do końca, dobra. Wywalimy się. Zapiszemy na wszelki wypadek. Spróbujemy się wywalić. No. O, dobra, leżymy. Leżymy. I patrzcie, uszkodzenia mamy 14, dobra. I teraz takie coś robimy. G-Track Stability 0 to powrót, a ja na 10 daję. 10. Niech on się obróci. Jak nie pomaga, to ustawiamy jeszcze więcej. Damy 30. Ło! I patrzcie. Teraz jak on idzie, wciskacie o to. Dobra. I teraz robicie takie coś. A. Jest. <laughs> Kurde, dużo zniszczeń. Ale to nic, zaraz będzie tyle co wtedy. I robicie tak. Czytaj grę. Ostatni, no teraz to zapisałem, ale ten automatyczny zapis. Tylko naczepa będzie zniszczona i towar. A ciężarówka będzie dobra i będzie można dalej jechać.
Godzinę sobie zmienimy. O. I można jechać dalej. Jest 0. I ładunek niestracony. Dobra, może komuś pomogłem. Pozdrawiam.